Co? No nie. Niemożliwe. No wiesz, w jakiej jestem sytuacji. Ja wiem, że nie za darmo. Co? Ile? A co im się stało, że tyle płacą? No, miesiąc temu powiedziałbym wow, ale sytuacja się zmieniła. No przecież wiesz, że nie jestem sam. No nie wiem, nie wiem. Pomyślę. Daj mi trochę czasu. Tak, daj mi trochę czasu, no.
Kto to był?
A, wiesz, koleżanka.
Koleżanka? Agata? Czego chciała?
No, jak, jakby ci to powiedzieć? Pojawiła się pewna propozycja. No wiesz, jest super okazja.
Nie!
Ale posłuchaj. Jutro jest ostatni dzień mojej D J-skiej kariery. Mógłbym ją zakończyć w najlepszy z możliwych sposobów. Agata załatwiła mi występ.
Marcin, puknij się w głowę. Występ? Jutro? Zwariowałeś?
Ale posłuchaj, Asiu. Sala High Voltage w Berlinie. Najlepszym miejscu na zakończenie kariery D J-a. Dwudziestu D J-ów w godzinnych setach. W Berlinie. Zawsze o tym marzyłem.
Pogięło cię?
Ale obiecuję, że w sobotę będę z powrotem. Jeżeli zagram ten występ, bez żalu rozstanę się z klubami.
Za dwa dni mamy wesele. Ja jestem w ciąży. Mamy mnóstwo spraw do załatwienia. A ty chcesz jechać do Berlina?
Ale kasa z tego będzie dobra. Mam dostać dwie dychy, rozumiesz?
Chcesz spędzić całą noc na nogach przed ślubem w imprezowym centrum Europy?
Obiecuję, że...
Absolutnie się nie zgadzam! Wiesz, co będzie, jak mój ojciec się dowie?
Okej. Nie było sprawy. Jeśli nie chcesz, to nie.